Specyfikacja techniczna Tritona musi budzić wrażenie. W końcu to laptop kosztujący ponad 10 tysięcy złotych. W jego skład wchodzi dobrze Wam znany sześciordzeniowy procesor Intel Core i7 8750H, którego moc poznaliście w minionych recenzjach laptopów Acera. 16-gigabajtowa pamięć RAM to obowiązek w tak drogim lapku. Tu występuje w roli kości Dual Channel z zegarem 2666 MHz i opóźnieniami CL19. To akurat nie napawa mnie optymizmem. Czy podobnie będzie z kartą graficzną? Na pierwszy rzut oka wygląda to obiecująco. Mowa jest o GeForce RTX 2080 w wersji Max-Q, przystosowanym do pracy w tak niewielkim komputerze. 500 sprzedawana jest w różnych konfiguracjach dyskowych. Do modelu z oznaczeniem PT515 trafił 1,5 terabajtowy SSD WD SN720 na interfejsie M2 operujący na protokole NVMe. Warto jeszcze wspomnieć o 2,5 gigabitowym LANie oraz Wi-Fi w standardzie ABGNAC, które są na wyposażeniu tego urządzenia. Cofnijmy się na moment do karty graficznej. Co to w ogóle oznacza, że w laptopie Acera spotkamy się z wersją Max-Q Design RTX 2080? Nastała moda na ultramobilne gamingowe laptopy. A jak wiecie, na tak małej powierzchni PCB przy tak niedużym chłodzeniu nie da się umieścić układu OTDP rzędu 200 W. W związku z tym producenci laptopów zaczęli wykorzystywać właśnie te nvidiowskie wersje Max-Q. Ale co ciekawe, RTX mobilny znajdujący się w tym laptopie ma tyle samo jednostek cieniujących, ROP-ów, TM-u, a nawet wyznacza się taką samą przepustowością pamięci jak wersja desktopowa. Tym, czym obniżono TDP, a także i pobór energii, był zegar układu graficznego, a co za tym idzie, także jego napięcie. Absolutnym szaleństwem jest natomiast to, w ilu wersjach występuje RTX 2080. W pełnoprawnej desktopowej, którą znacie z moich testów, z pełnoprawnej laptopowej, z 90-watowej ultramobilnej i z 80-watowej, także ultramobilnej. Oczywiście każda charakteryzuje się innym zegarem rdzenia, a także prezentuje zgoła odmienną wydajność. Zapewne chcielibyście wiedzieć, w jakiej wersji występuje RTX 2080 w laptopie Predator. Otóż spieszę z odpowiedzią. Jest to najsłabsza odmiana RTX 2080, 80W, charakteryzująca się zegarem układu graficznego wysokości 1095 MHz w zegarze Boost. Co ciekawe, jej moc obliczeniowa jest równa, uwaga, desktopowej edycji RTX 2060. Szybko wykonane przeze mnie testy potwierdziły, że oba układy dysponują bardzo podobną wydajnością.
Wracając jednak do laptopa, jego wygląd zewnętrzny ciężko przypisać urządzeniu gamingowemu. Kompaktowe rozmiary, prosta, wręcz klasyczna konstrukcja obudowy, brak wyraźnych akcentów kolorystycznych. Fani prostoty będą tym zachwyceni. Inną sprawą jest to, że Triton 500 to przy testowanym kilka miesięcy temu Heliosie maluszek. Posłuchajcie, 17,9 mm to grubość prezentowanego laptopa. Można śmiało przyjąć, że zmieści się on do każdego plecaka, zostawiając jeszcze sporo wolnego miejsca. Rozmiar to nie wszystko. Jego waga wraz z baterią to nieco ponad 2 kg, co należy uznać za świetny wynik, kiedy mowa jest o gamingowym laptopie. Tak, z pewnością. Konstrukcję Tritona należy uznać za solidną. Tworzące ją aluminium nie tylko sprawia dobre wrażenie wizualne, ale co istotne, pod wpływem nacisku nie ulega deformacjom. Charakterystycznymi elementami obudowy jest podświetlane logo Predator i szereg kratek wentylacyjnych, których maskownice i radiatory zostały pokryte niebieskim malowaniem w nawiązaniu do barw serii Predator. Całkiem nieźle wygląda ten Predator w kontekście dostępu do złącz i portów. Na lewym profilu możemy odnaleźć złącze zasilania, gniazdo Ethernet, USB 3.1, HDMI 2.0 oraz dwa jacki dla mikrofonu, jak i słuchawek. Z drugiej strony przygotowano dwa kolejne porty USB 3.1, mini DisplayPort oraz podłączenie Thunderbolt 3. Brakuje jedynie czytnika kart pamięci, co można uznać za delikatną wadę. Otwarcie klapy matrycy pokazuje to, czego na pierwszy rzut oka mogliśmy nie widzieć. Cienki ramek wokół ekranu. Według Acera sam wyświetlacz zajmuje 81% powierzchni górnej części obudowy, a skoro o nim mowa, to warto wspomnieć, że jest to sprzęt z najwyższej półki. Niespełna 16-calowy panel firmy AU Optronics oferuje 144 Hz częstotliwość odświeżania z dodatkowo funkcjonującym modułem G-Sync. Natywną rozdzielczością matrycy IPS jest 1920 na 1080 pikseli. Jej wyróżnikami są dobre kąty widzenia, wysoka jasność i szybki czas reakcji. Klapa matrycy jest dosyć delikatna. Każdorazowe potrząśnięcie laptopem bądź uderzenie w stół będzie wprowadzało ją w drgania. Plusem jest natomiast to, że ekran możemy odchylić aż o 180 stopni, co prezentuję Wam właśnie w tym momencie. W podstawie Tritona brakuje klawiatury numerycznej. Dla wielu osób będzie to niepowetowana strata, ale dzięki takiemu zabiegowi lepiej rozmieszczono pozostałą część klawiszy. Widzimy tu wyraźnie zachowane odstępy pomiędzy kolejnymi przyciskami, których skok jest solidnie wyczuwalny pod palcem piszącego. Klawiatura otrzymała trzystrefowe podświetlenie LED RGB z opcją modyfikacji w programie Predator Sense. Aplikację wywołujemy naciśnięciem klawisza z logo Predator, znajdującego się pod przyciskiem Power. Program nie tylko pozwala zarządzać LEDami, ale również pracą wentylatorów, karty graficznej, a nawet udostępnia monitoring najważniejszych komponentów laptopa.
Kilka słów wypada poświęcić gładzikowi. Korzystanie z niego należy w dużym skrócie do przyjemności. Pole kursora stawia naturalny, delikatny opór palcom, a integracja przycisków z obszarem touchpada wypadła pomyślnie dla użytkowników. Jeśli oglądaliście moją recenzję RTX 2060, to możecie przypuszczać, jaką wydajność w grach oferuje laptop z RTX 2080 Max-Q Design. Są to osiągi gwarantujące świetną rozgrywkę w rozdzielczości Full HD na maksymalnych nastawach graficznych w grach AAA. Niezależnie czy spojrzymy na Wiedźmina, Battlefield 5 czy The Division 2, granie na tym laptopie zasługuje na wyróżnienie. Czasem nawet można uznać, że ten cały Max-Q Design z powodzeniem radziłby sobie w wyższej rozdzielczości po podłączeniu laptopa do monitora na przykład z natywką WQHD. Siłą Tritona jest oczywiście świetna matryca z wysoką częstotliwością odświeżania i G-Synciem eliminującym zjawisko tearingu i stutteringu. Jej możliwości możemy wykorzystać podczas grania na detalach wysokich w PUBG czy Rainbow Six Siege, gdzie liczba klatek z powodzeniem wykracza poza barierę 120. Małą przeszkodą w osiągnięciu jeszcze lepszych rezultatów jest procesor kooperujący z pamięcią operacyjną o kiepskich parametrach. W grach, gdzie liczy się moc rdzeni i wątków, można zauważyć spory throttling jednostki i7 wywołany osiągnięciem maksymalnego power limitu przewidzianego w BIOSie Acera. To oczywiście wyjątek, aczkolwiek nie można o nim zapominać, kiedy jest się fanem wielu gier Ubisoftu. Możecie być tym zdziwieni, że na laptopie za ponad 10 tysięcy złotych gram w World of Tanks, ale te komponenty zapewniają mi grę przy ponad 160 klatkach na sekundę na detalach ultra w rozdzielczości Full HD. A jeśli dodamy do tego, że ten laptop wyposażony jest w matrycę 144 Hz z G-Synciem, to trzeba otwarcie przyznać, że ta gra należy do niesamowitych przyjemności. Więc nie tylko gry AAA, ale także takie jak World of Tanks, jak właśnie Rainbow Six Siege. W ogóle do World of Tanks wracam po kilku miesiącach i muszę przyznać, że gra wygląda zupełnie inaczej, kiedy w nią jeszcze wtedy grałem. No i zachęcam Was do wsparcia kanału TechLipton, do skorzystania z rejestracji. Słuchajcie, gra jest w pełni darmowa, nic to Was nie kosztuje, a zyskacie bonusy do początku. A uważam, że World of Tanks jest taką grą, w którą warto zagrać, niezależnie od wieku i po prostu bawić się dobrze. Ja mam ponad 3,5 tysiąca bitew przegranych w tej grze i nikt mnie specjalnie nie zachęcał, abym tyle w nią przegrał. Także jeszcze raz zachęcam. Ogromnym problemem w smukłych laptopach o niskiej wadze jest projektowanie ich systemów chłodzenia. Triton korzysta z zestawu trzech wentylatorów o, uwaga, konstrukcji bionicznej i, jak zapewnia firma, redukującej hałas i zwiększającej potencjał wentylacji. Po świetnych wynikach Heliosa spodziewałem się równie dobrych rezultatów Tritona. Niestety ten laptop ma swoje naturalne ograniczenia dotyczące budowy układu chłodzenia ze względu na gabaryty, a co za tym idzie, także i temperatury nie należą do niskich.
Maksymalnie karta graficzna osiąga pułap 77 stopni Celsjusza, co jest jeszcze wartością do zaakceptowania. Dużo gorzej wygląda to po stronie procesora, który bardzo szybko nagrzewa się do 92 stopni. Oczywiście możemy stosować undervolting, możemy rozkręcić wentylatory Tritona do maksymalnego poziomu i zyskać około 10 stopni. Tyle, że wtedy kultura pracy tego laptopa ulegnie sporemu pogorszeniu. A teraz posłuchajcie, jak ten laptop pracuje, w tym jego wentylatory. Jestem ogromnym fanem rozwiązań mobilnych o dużej mocy obliczeniowej, małych komputerów zdolnych do łatwego transportu, sprzętu fotograficznego nie wypełniającego po brzegi plecaka uwieszonego na barkach i wreszcie laptopów, które w zgrabnej, mało ważącej obudowie skrywają tak mocne komponenty. Wszystkie te produkty łączy wspólna cecha – kiepska opłacalność. Kiedy po raz pierwszy spojrzałem na Tritona, powiedziałem wow, RTX 2080 i 7, szybka matryca z G-Synciem, waga niespełna 2,1 kg, 18 mm wysokość, mobilniak pełną gębą, ale nie takim kosztem. Za komfort pracy z tym urządzeniem przyjdzie Wam zapłacić horrendalne pieniądze. Laptopy o podobnej wydajności, tyle że nie tak mobilne, ale z szybką matrycą i GeForce'em RTX 2060 w pełnoprawnej edycji mobilnej kosztują już mniej niż 7000 zł. Oczywiście część z nich nie oferuje matrycy G-Sync, tak szerokiej gamy portów i złącz, 2,5 gigabitowego LAN-a czy chociażby dysku NVMe. Ale czy za taki zbiór elementów warto dopłacać tyle pieniędzy? Gdybym na chwilę zapomniał, ile faktycznie kosztuje ten laptop, to oceniłbym go na mocne 4 z plusem. Świetna wydajność w 1080p, znakomite doznania płynące zasiadania przed tą matrycą. Długi czas pracy na baterii, znakomity design, akceptowalna kultura pracy, szybki nośnik, niski pobór energii. To z pewnością udana propozycja laptopa, ale skierowana do ściśle określonej grupy odbiorców, dla tych, którzy nie będą żałowali ani jednej złotówki wydanej na tego charakterystycznego laptopa o charakterystycznym przeznaczeniu. I takie jest podsumowanie Tritona 500. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie materiału i widzimy się już niedługo w kolejnej produkcji na kanale TechLipton. Pa, pa!